Lubicie czasami poczuć dreszczyk emocji w swoim domu? Zapewnię Wam to. Jedna z roślin najbardziej trujących, mocno trujących, która może, której spożycie może y, nas kosztować na przykład paraliżem strun głosowych, to Dieffenbachia. Piękna roślina z wybarwieniem y, bardzo często właśnie tak jak tutaj y, biało-zielonym, aczkolwiek bardzo trująca, więc jak macie, chcecie tego dreszczyku emocji, macie psy, koty bądź małe dzieci, które bardzo lubią konsumować najróżniejsze rzeczy, zastanówcie się bardzo dobrze nad Dieffenbachią, bo pomimo że jest ona piękna, jest jedną z najbardziej trujących roślin. My sobie tutaj mamy y, y, Dieffenbachię, ja ją zaraz przesadzę, ale kilka rzeczy o niej powiem. Nie wiem, czy wiecie, że sto pięćdziesiąt, ponad sto pięćdziesiąt lat temu był sobie taki ogrodnik w mm, ogrodzie cesarskim, który się nazywał Józef Dieffenbach, Józef Dieffenbachia, i dlatego od niego pochodzi nazwa tej rośliny. Już w tamtych czasach ogrody królewskie, ogrody cesarskie były bardzo pięknie prowadzone, dlatego też prawdopodobnie roślina ta pielęgnowana, więc bądź sprowadzona przez niego, została nazwana jego nazwiskiem. Jak już mówiłam, bardzo trująca, ale z drugiej strony bardzo ciekawa roślina. Nie na pełne słońce, więc jeżeli mamy wystawy północne, mamy, mamy takie miejsca, gdzie nie ma tego słońca, oczywiście jest światło, jest słońce, ale nie jest to pełne słońce, to Dieffenbachia jak najbardziej się nam nada. Dla, dalej, ta pochodząca roślina z Brazylii, jak widać, lubi ciepło, więc w ciepłym miejscu, nieprzewiewnym, ale musi mieć, a do tego musi mieć wilgotne podłoże. Doniczka produkcyjna, ja sobie to wyciągnę. Tak wygląda system korzeniowy. Mam przygotowaną doniczkę już z podłożem, z podłożem z perlitem. Ja sobie włożę tutaj, o, ona widać, że jest tutaj, o, taka, ja ją troszeczkę rozluźnię. Jak wiadomo, sadzimy korzeniem do, do dołu. Ta doniczka będzie troszeczkę większa, żeby mogła ona nam, yy, yy, nam sobie dobrze, dobrze radzić. Yy, Zasypujemy resztą, resztą podłoża, które, które mam. Jest to podłoże do roślin domowych firmy Kronen z odpowiednim P H. Ja zaraz tutaj dosypię. Tak jak mówiłam, podłoże musi być przepuszczalne, ale musi utrzymywać w sobie, w sobie wilgoć. Dlatego o, sobie położę to podłoże i, i dosypię i zaraz pokażę, jak ta roślina będzie wyglądać fajnie po przesadzeniu. Roślina niewymagająca, ale jak powiedziałam, trująca. Ona może, dorośnie nam nawet do około metra, jeżeli jest to, to akurat odmiana, czy tam gatunek, który dorasta do około metra. Bardzo często Jednak jako roślina domowa jest mniejsza, bardzo, bardzo wdzięczna, liście zielone, piękne tutaj wariacje w kolorze, w kolorze białym w tej mojej roślinie. Zachęcam do uprawy, tylko jak powiedziałam, uprawy mądrej, nawet nie uprawy, tylko do hodowli mądrej w domu. Jeżeli mamy zwierzęta, dzieci, należy się dwa razy zastanowić, gdyż może, ona jest cała trująca, może doprowadzić do tego, że będziemy mieli sparaliżowane struny głosowe, bądź bardzo ciężkie zatrucie nas czeka. Czyli dla tych, którzy lubią w kwiatach ogrodowych, w roślinach ogrodowych dreszczyk emocji.